Cześć moi kochani, witajcie. A chodźcie, popatrzymy. Popatrzymy, co? Co u tej osoby, co u waszej osoby w duszy gra. Co? Zobaczymy, co u waszej osoby w duszy gra. Co jemu gra w duszy? Co teraz u waszej osoby w duszy gra? Najpierw zobaczymy, słuchajcie, kto to do nas przyszedł. Kto to do nas przyszedł tutaj? Kto tu się będzie chciał nam pokazać, żebyście wiedzieli, czy to jest wasze czytanie, czy to wasza osoba. Kto to jest, w jakich energiach ta osoba przychodzi. Oj, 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 o matko. Ojej. Uuu. Czy wy to widzicie? Powiedzcie mi, czy wy to widzicie? Czwórka mieczy, dycha mieczy, ta osoba, nie wiem, czy to jest osoba, z którą wy skończyliście, czy kończycie, osoba toksyczna, osoba karmiczna. No i chwilowo ta karma jest zablokowana, tutaj jest ta dobra wiadomość. Chwilowo ta osoba, ale to co, toksyk blokujący karmę, ta osoba ma teraz kłopoty i ma bardzo duże kłopoty i bardzo móżdży ze względu na to, on bardzo móżdży, panowie sobie odwracają, ze względu na to, że pojawił się jakiś konflikt. Miał być spokojny odpoczynek, a ktoś tutaj osobie dowalił, aż leży. Aż leży i ledwo żyje. Oj, niedobrze u tej osoby jest. Jest niedobrze. Jeszcze jedna rzecz, co jest u tej osoby. Jeżeli my rozmawiamy o osobie toksycznej, o kimś, z kim być może skończyliście coś, to czy ta osoba żałuje? Żałuje, jeśli skończyliście. Jeśli ta osoba istotnie była toksyczna, to może być osoba manipulująca, toksyczna, kłamca, no diabeł wcielony, tak? To ta osoba mogła dostać bumerang, mogła dostać z drugiej strony, ktoś się okazał taki dla niej. Bardzo jest to prawdopodobne. O, to jest to. Dobrze, no to już wiemy, kto się pojawił. Kto się pojawił.
Ktoś bardzo niefajny, ciemny typ spod ciemnej gwiazdy. Dobrze, zobaczmy w takim układzie. Jest piątka kielichów na spodzie. Ja nie wiem, czy to nie jest osoba, z którą wyście się rozstali, albo z którą, gdzie jesteście w jakiejś pauzie, kłótni, czymś. Na razie cykle karmiczne są wstrzymane. Zobaczmy, co tej osobie w duszy gra. Co tej osobie w duszy gra? Za dużo. Co tej osobie w duszy teraz? Co u niej w duszy? Ostatni pociąg na północ słyszę. Rada dla Was. Ustaw zdrowe granice. Ustaw zdrowe granice. Czyli no, mamy do czynienia z takim diabłem. Ale to jest rada dla Was. Co tej osobie gra w duszy? Bumerang. Poszedł bumerang. Poszła jakaś karma. Los odwrócił. Zobaczcie, mieliście tego diabła i macie tutaj pająka. Czyli to była osoba, która wciągała was we własne manipulacje. Tak? To jest osoba, której marzenia się teraz nie spełniają. To jest osoba, której jest generalnie ciężko, ciężko teraz. To jest ktoś, kto ma... Ale po mistrzowsku, od razu mówię, po mistrzowsku ta osoba ma odbite, co zrobiła i co tej osobie gra. Co teraz w duszy tej osoby. Piątka kielichów, spód talii, pamiętacie, co Wam pokazywałam? Ta osoba chciałaby, dlatego Wam to wyskoczyło. Trójeczka, ustaw granicę. Ta osoba chciałaby przyjechać, ta osoba chciałaby się skontaktować, ta osoba myśli o Was, o tym, jakie to było poczucie bezpieczeństwa, jakie wydajecie, jak jesteście zorganizowani, jak macie wszystko w punkt, w plan, na miejscu, jak przy Was się kwitnie, tu jest jakaś podróż, czy to, mówcie mi, piszcie mi w komentarzach, czy to jest jakaś osoba spoza Waszego miejsca zamieszkania. Ta osoba teraz myśli o Was jak najlepiej w samych superlatywach. Wy jesteście gwiazda tej osoby, Wy jesteście gwiazdeczka. Gwiazdeczka jesteście teraz dla tej osoby. Nie wiem, co ta osoba zrobiła i dlaczego jest taka sytuacja, ale wy jesteście gwiazdeczka. Ta osoba w jakiś sposób myśli o was jako o <clears throat> żonie mężu, nie? Coś w tym sensie. Mówcie mi, piszcie, przepraszam, ja kopnęłam statyw. Mówcie mi, piszcie, czy to była taka znajomość, czy co to jest. Bo to się zakończyło. Piątka kielichów. Stoję i ryczę nad rozlanym mlekiem. Ktoś sobie coś przesrał przez manipulację, przez swoją toksyczność, przez to, że to była osoba, która manipulowała waszymi uczuciami, manipulowała waszym sposobem myślenia o wielu sytuacjach. To jest osoba, która miała swoją legendę na swój temat i legendę rzeczywistości, którą wam przedstawiała na dany temat. I jeszcze legendę rzeczywistości, nie? Na dany temat. Więc to jest też to. I teraz wszystko do niej wróciło. Nie może spełnić swoich marzeń, ma problemy, ma kłopoty. Wspomina was, ten czas, że to jest czas dostatni, że to jest czas fajny, że no, wy taka gwiazda byliście dla niego. Wy jesteście też, gwiazda mi mówi, wy jesteście teraz nieosiągalni dla tej osoby. Gwiazda symbolizuje miłość platoniczną, czyli chciałbym, a nie mogę. No, ktoś wam zaszedł za skórę i tak skończył. Ktoś przesrał tą sytuację. Co przesrał? Dobre przesrał. Król Pentakli, królowa Pentakli, stabilnie, podróże, 9 kielichów, czyli taka radość i to taka fajna radość. 9 kielichów to jest taka radość nie z materii, nie z wyrachowania, tylko po prostu potrafiliście się cieszyć nawzajem swoją obecnością. Nie wiem, czy ta osoba, ale wy na pewno byliście przyjaźnie ustosunkowani, wy byliście, dawaliście te emocje, a ta osoba była tylko pieprzonym pająkiem. Cholerny pieprzony pająk. No i teraz nie wie, co ma zrobić, jak ma przyjść, jak ma przeprosić, jak ma się zachować. Spierdzieliła tej osobie złota rybka. Cykl zakończony. Trzeba ruszyć w nową drogę. Ta osoba nie uważa, że ma jakiekolwiek szanse, ale też uważa, że wy już dawno jesteście na nowej drodze, że wam świat ściele się do stóp, że wy macie wszystko, czego chcecie, czego potrzebujecie. To, co mogło różnić was od tej osoby, wy macie wiernych, oddanych przyjaciół.
Wy macie wiernych, oddanych przyjaciół, ta osoba nie ma. Nie ma, ale ta osoba sobie sama na to zapracowała. Zapracowała, ósemka pentakli, żeby nie mieć. Też zapracowała, jeżeli tutaj jest kwestia odejścia waszego, to ta osoba sobie zapracowała na to. Ta osoba sobie zapracowała na to, żebyście wy odeszli od tej osoby, oczywiście. Przede wszystkim osoba pobierająca od was energię. Jeżeli wy się rozwijaliście, to tej osobie zależało na tym nawet, żebyście się rozwijali, bo to oznaczało więcej energii, którą ta osoba mogła pobrać od was. Piątka kielichów już była, mówiłam. Stoi, bo przesrał. I zobaczcie, nie ma teraz waszej energii. Piątka pentakli. Znowu jest pokazane, jak ta osoba przesrała. To jest typowy bumerang. To jest typowy bumerang. To jest typowe to, co wraca. Ja Wam kiedyś opowiadałam taką historię, że pewne osoby mi się bardzo przysłużyły i się dziwne rzeczy działy w moim domu, ale po ustawieniu tych barier ochronnych to zeszło. Jeszcze raz się powtórzę, gdyby to była karma, to by nie zeszła. Po tym to poznacie. Tak jak ustawicie sobie bariery ochronne i coś ustaje, to faktycznie karma to nie jest złoże, które zareaguje na bariery ochronne, nie? No, także miałem dobry, stabilny grunt. Miałem jakby żonę męża, ta osoba mi opowiada, jakieś podróże, albo razem podróżowaliście, albo ta osoba podróżowała do Was. Nie wiem, co robić, nie wiem, jak się odnaleźć w tej sytuacji, wszystko pizgło po prostu. Wszystko pizgło. To jest ta osoba, ta osoba sobie to przesrała. Sama. Zobaczcie co. Była perspektywa na szczęśliwą rodzinę, na to, żeby mieć rodzinę, na takie zadowolenie emocjonalne. Na to, żeby mieć tę tęczę. To przesrała ta osoba. Okej, no i fajnie. I co jeszcze? U tej osoby gra o.
Wiecie co? Jeżeli byliście z tą osobą i ta osoba sprawiała wrażenie, że chce stałego związku, to to było kłamstwo. Ona żonglowała, ona oszukiwała i kłamała i chciała przed wami sprawiać wrażenie, że jest taką osobą, ale prawda wyszła na jaw. Że to jest osoba, która nie chce stałego związku. Tak, to było jedno z kłamstw. Ta osoba myśli o tym teraz, że tak naprawdę nigdy nie przyłożyła się do tej znajomości z wami, żeby ją przekształcić w stały związek. Taki konkretny i naprawdę fajny. A było o co walczyć. Dziewiątka pentakli, wy jesteście silni, wy jesteście piękni, atrakcyjni i niezależni. To, czego się ta osoba, tak, zdecydowanie ktoś, w kogo warto inwestować i mamy bumerang. Druga karta karmy. Pierwsza koło fortuny, druga karta sprawiedliwość. <laughs> Poczekajcie. Po sprawiedliwości. Tak by powiedziały moje koleżanki ze wschodu. I ta osoba uważa, że dostaje teraz sprawiedliwość, czuje się winna i uważa, że to jest coś, co jej się należy, że wy inwestujecie gdzieś indziej, czego ta osoba się nie spodziewała, mogę wam powiedzieć, bo to też mi karty podpowiadają. Zobaczcie. Tutaj ktoś tkał wokół was misterną sieć i nie spodziewał się jednego, że wy macie tu tego ptaka, tego sokoła i ten ptak po prostu, sokół, wszystko jedno jaki to jest ptak, nawet nie rozpoznaje, nie, a nie chce będzie nawet papuga, że wy macie tutaj tego ptaka i że on po prostu tego pająka zeżre. Wy się dowiedzieliście jakieś informacje na temat tej osoby, jakieś informacje zostały wam ujawnione, czy to przez innych ludzi, ale tu mniej, przez intuicję, przez wszechświat. Wszechświat chciał, żebyście wy coś zobaczyli, wy to zobaczyliście i dla tej osoby bal się skończył, ona odbiera teraz typowy bumerang od wszechświata, bo to są mechanizmy, które dążą do równowagi, tak? Więc wszechświat zawsze dąży do równowagi i zawsze będzie takie historie robił. W związku z powyższym, no to jest w duszy tej osoby na dzień dzisiejszy. Ale chciałam powiedzieć, że nie martwcie się, nie martwcie się, bo będziemy mieć rącie na pulsie. Będziemy mieć rączkę na pulsie. Trzymajcie się, miłego poniedziałku, pa!